Witam kolegów hodowców, dzień dobry. Tutaj jesteśmy w gołębniku rozpłodowym. E, są tutaj gołębie Pawła Mędrysy. Są to oryginalne gołębie przelotowane, które zakupiłem z Limanowej, jak kolega hodowca likwidował e, ten właśnie bogaty biznesmen gołębie. To są tutaj wszystkie gołębie, właśnie większość gołębi od Pawła Mędrysy z jego najlepszych linii. Są to oryginalne gołębie przelotowane. Dodatkowo mamy tutaj gołąbki Verkameny. Tutaj właśnie samczyk Vercamen, jego dzieci. Także myślę, że gołębie bardzo dobre. Są tu gołębie młode. Zaprezentujemy tutaj gołąbki młode z tych właśnie gołębi Pawła Mędrysy, jeżeli ktoś by był zainteresowany, oraz Verkameny. Tutaj prezentujemy samiczkę. Jest to oryginalny gołąbek Paweł Mędrysa. Samiczka w tej chwili ma dwa młode. Jednego przełożyłem, bo samczyk został tutaj. Już nie ma samczyka. I to jest numer samiczki P L zero trzysta osiemdziesiąt osiem dwadzieścia cztery osiemdziesiąt jeden zero dziewięć. Oryginalny Paweł Mędrysa, gołąbek przeletowany w oddziale Limanowa dwa. osiemdziesiąt jeden zero dziewięć. I tutaj właśnie mamy rodowód gołąbka osiemdziesiąt jeden zero dziewięć, córka Olimpia siedemdziesiąt dziewięć, także mamy tutaj wnuczkę Olimpijczyka siedemdziesiąt dziewięć razy Fineka od Mrozika i tutaj mamy też Finekę Flowerwo, także widzą koledzy, że Paweł tutaj, że tak powiem, paruje gołębie najlepsze z najlepszymi. Samiczka bardzo dobra. Tutaj właśnie mamy młodego o tej samicy jeszcze, aby ktoś był zainteresowany. I to jest numer gołębia osiemdziesiąt jeden pięćdziesiąt siedem. Gołąbek jest zaobrączkowany starą obrączką z racji tego, że już brakuje obrączek. Gołąb bardzo dobry. Samczyk też był ojcem tego gołębia, też jest oryginalny Mędrysa, którego już tutaj sobie jeden z kolegów zapodał. To jest kolejna samiczka. Także mówię, wszystkie gołębie są dostępne. Też widzą koledzy, ma młode, teraz siedzi na jajkach z samczykiem. Numer samiczki to jest osiemdziesiąt jeden zero osiem trzysta osiemdziesiąt osiem P L, dwudziesty czwarty rok. Gołąbek przelotowany w oddziale Limanowa dwa. Tutaj właśnie kolega biznesmen zakupił osiem gołębi czy dziesięć i wszystkie, nie, czternaście gołębi. To trzynaście gołębi miał po lotach i już były w tym roku dwa razy lotowane. Także widzą koledzy, że gołębie bardzo dobre, przepiękne ptaki. Linia gołębi Paweł Mędrysa, oryginalny gołąbek.
osiemdziesiąt jeden zero osiem. Tutaj widzę, mamy gołąbka osiemdziesiąt jeden zero osiem. To jest ojcem, to jest Kopman niebieski, który tutaj wydał czołowe gołębie, pierwszy, drugi, drugi gołąbek na oddział, a z dołu jest znów Fineka od Mrozika, samiczka też bardzo dobra. Także widzą koledzy, że tutaj można powiedzieć bardzo dobre gołębie do lotu tutaj kolega uszykował dla kolegi biznesmena. Tutaj mamy młódeczki. Numer gołębia to jest dwieście czterdzieści sześć czterdzieści jeden z oryginalnych właśnie tych samic mędrysowych, które pokazywałem. Widzą, widzą koledzy szybkie skrzydło, szybki gołąb z oryginalnych samic mędrysowych, które tutaj pokazywałem, razy mędrysy samczyki. Także tutaj bardzo ładny młody. I mamy kolejnego młodeczka, niebieski białolotek, numer gołębia dwieście czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt dwa. Bardzo ładny młody Paweł Mędrysa z oryginalnych gołębi Mędrysy. Także widzą koledzy, że gołąbki zdrowe, będą zaszczepione. Myślę, że bardzo fajny materiał do rozpłodu. To jest kolejny gołąbek. Numer gołębia dwieście czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt siedem. Przepiękny białolotek właśnie z tej linii, tej samiczki, którą pokazywałem przed chwilą. Też taka właśnie białolotek niebieski z taką białą szyjką, takim podbródkiem, krawacikiem białym. Bardzo ładne młode gołąbki zdrowe. Nie dostają nic praktycznie plus kar, prócz karmy i wody, czasami wodę z octem. Piękne ptaki. Tutaj mamy kolejnego gołąbka, jest to samczyk. Oryginalny gołąb Paweł Mędrysa, przelotowany i numer gołębia osiemdziesiąt jeden dwanaście, dwudziesty czwarty rok. Tak jak mówię, aby ktoś chciał sobie tutaj zapodać te gołębie, to widzą koledzy, mamy samczyki, mamy samiczki oryginalne. Są to gołębie oryginał Mędrysa, przelotowane w oddziale Limanowa dwa, a trafiły do mnie z racji tego, że kolega likwidował cały, no wszystkie gołębie. Także myślę, że bardzo dobry ptaszek. Gołąbek ładnie zbudowany. Numer gołębia to jest osiemdziesiąt jeden dwanaście. I tutaj mamy rodowód gołąbka osiemdziesiąt jeden dwanaście z gołębi właśnie Kopmana, a z góry mamy gołąbek sto procent Kopman, jako młody miał siedemnaście koeficjent, ojciec super lotników. Także tutaj widzą koledzy, że tutaj napisane ojciec super lotników czterysta trzy, sto sześćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt trzy, także gołębie bardzo dobre. Także tutaj wszystkie gołąbki oryginalne Paweł Mędrysa.
Super gołąb. Kolejnego młódeczka z tych oryginalnych mędrysów. Numer gołębia to jest dwieście czterdzieści pięć trzydzieści osiem. Oryginalny gołąb po mędrysowych ptakach. Także tutaj mamy sto procent Paweł Mędrysa. Z tych gołąbków tutaj innych nie ma, prócz dwóch gołębi, znaczy jednego samczyka Vercammena i dwóch gołębi właśnie od kolegi, co był czwarty chyba w Polsce w maratonie tutaj spod Kielc. Tutaj mamy samiczkę kolejną. Jest to gołąbek o numerze osiemdziesiąt jeden zero siedem P L zero trzysta osiemdziesiąt osiem. Oryginalny gołąb Pawła Mędrysy. Jest to samiczka. Widzą koledzy, przepiękna samiczka mędrysowa. Myślę, że bardzo też wartościowy ptak, przelotowany. Jeszcze ma cztery lotka do spierzenia. Gołąbki tutaj wychowały po jednej parze młodych. Tutaj niektóre teraz jeszcze sobie jajeczka znoszą, ale to nie ingeruje. Numer gołębia trzydzieści jeden zero siedem. Nie, to jest osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt jeden zero siedem, przepraszam. I gołąb pochodzi tutaj wnuczka super rozpłodowa pstra z gołębi Filipe razy córka Jansen nakrapiana pstra z gołębi właśnie Jansenów. Jak się nie mylę, to jest od wiosny, tak, tutaj od wiosny gołąbek, z wiosny gołębi, a z góry mamy z gołębi wnuk Mustanga od Roberta Zguda Ciemny. Także widzę koledzy, gołąbek był tutaj brat z gniazda, czołowo też tutaj leciał u Mędrysy. Także samiczka też bardzo ładny gołąbek. Tutaj można zobaczyć, jak gołąbek jest zbudowany. Przepiękny, młody, ładnie poukładany, złożony. I numer gołębia to jest dwieście czterdzieści sześć czterdzieści pięć. Oryginalny gołąb z gołębi Pawła Mędrysy. Piękny ptak. Widać gołąbki zdrowe, mają klasę. Widać klasa sama w sobie, jak się gołąb tutaj prezentuje. Piękny gołąb. Tutaj mamy kolejną samiczkę mędrysową. Niebieska, przepiękna samica. Pięknie też poukładana, zbudowana. I numer gołębia to jest osiemdziesiąt jeden dwadzieścia dziewięć. Samiczka osiemdziesiąt jeden dwadzieścia dziewięć. Także ktoś, ktoś sobie chciałby tutaj do rozpłodu młode czy stare gołębie, to nie ma żadnego problemu. Wszystko jest dostępne. Piękna samiczka. Numer gołąbka osiemdziesiąt jeden dwadzieścia dziewięć. I gołąb pochodzi tutaj po Hurricance z szesnastego roku od Blomansa, a z góry mamy drapę z gołębi właśnie syn Pokerface'a, tutaj linia właśnie Pokerface'a, także bardzo dobre gołąbki.
Przepiękna samiczka. Numer gołębia to jest dwieście dziewiętnaście dziewiętnaście z oryginalnych właśnie mędrysów. Gołąbek już prawie tam za trzy dwa dni będzie dostępny już mu skrzydełka kolejnego gołębia z linii właśnie mędrysy po tej właśnie nakrapianej samiczce trzysta sześćdziesiąt sześć, numer obrączki, dwudziesty piąty rok.
Tutaj mamy powersa.
Także tutaj mamy przepiękne te gołąbki, linia Paweł Mędrysa. I tu jest numer gołębia trzysta czterdzieści dwa. Niebieski, piękny, młody także. Widzą koledzy, że gołąbki ładne, zdrowiutkie, tak jak mówię, utrzymane dobrze, porządek, wszystko zrobione, to jest jak potrzeba. I tutaj właśnie mamy ciemnego Vercammena, jest to gołąbek wnuczek Mustanga, inbred od Marcina Sobczaka z Biłgoraja. I to jest numer gołębia dziewięćset siedemdziesiąt dwa, dwudziesty drugi rok, P L zero czterysta czterysta dwanaście, tak. czterysta dwanaście, dwudziesty drugi rok. Bardzo ładny gołąb, jest to samczyk, wnuczek Mustanga, po dzieciach Mustanga. Tych gołębi kupiłem sześć czy osiem, także myślę, że wartościowe też ptaki. I tutaj pokażę dwóch jego synów, także myślę, że można sobie te gołębie skrzyżować z mędrysami, aby ktoś sobie życzył. Także przepiękne, przepiękne gołąbki. Zobaczyć, to jest jeden z tych gołębi. Matką te, znów tych gołębi, co, co ten samczyka pokazywałem, to był sparowany z samiczką od Palarskiego też linia gołębi Vercammena z Barko, z Mustanga, także myślę, że gołąbki bardzo dobre. To jest numer gołębia dwieście siedemnaście trzydzieści pięć. Można powiedzieć, jest to inbred na gołębie Vercammena, na Mustanga, na Barko. Taki bardzo też urodziwy, podobny bardzo do taty, do ojca swojego. Piękny taki pstrusiek. Główeczka tutaj, przepiękny. Przepiękny ptak. Tutaj mamy drugiego od pary z tych Vercammenów. Numer gołębia dwieście piętnaście dziewięćdziesiąt trzy, dwieście piętnaście dziewięćdziesiąt trzy, linia gołębi Vercammen. Po tym właśnie samczyku z dwudziestego drugiego roku, którego przed chwilą pokazywałem. Także myślę, że bardzo ładne gołębie.
Cała para.
Brat z siostrą gołębie Vercammena. To są właśnie dzieci po tym właśnie wnuczku Mustanga. A tu jest właśnie Ojciec, ojciec tych właśnie ciemnych werkamenów, tego ciemnego i ciemnego białego. Także widzą koledzy, że no przepiękne, przepiękne gołębie. Myślę, że warto sobie z takiego materiału coś nabyć. Dobra.